Cześć, witam wszystkich, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Sky Dungeons, czyli wiszące wyspy, customowa mapa i wiele ciekawych przygód, bo takie też dzisiaj na nas czekają. Dzisiaj będziemy zwiedzać, czekajcie aż wyjdę, wrócimy na tamtą wyspę, bo dostałem podpowiedź od Esterki i Jeremiego, że w podziemiach tam jest jeszcze jedna struktura. Odpo- podpowiedzieli na Discordzie, więc bardzo, bardzo dziękuję. Ja już ją znalazłem i wam pokażę. I będziemy też szli dzisiaj o tam, o tam. Tak jak widzicie, most już wybudowałem. Nie za dużo widać, muszę o podejść bliżej dokładnie. Dżunglowa wyspa, więc dzisiaj też tam zwiedzimy, ale oczywiście musimy się troszeczkę przygotować najpierw. I teraz tak, wiecie co, nie pamiętam, czy na tamtej wyspie można za zboże handlować, ale na wszelki wypadek wziąłbym sobie z jeden albo dwa staki zboża, więc troszkę sobie go tutaj zbierzemy, po to, żeby być może móc pohandlować, nie? Mamy też już sporo jajek, a właśnie a propos jajek, no to oczywiście musimy zrobić jedną rzecz, bo w każdym odcinku jesteśmy umówieni, że ja rzucam, rzucam kilka jajek i zobaczymy, czy zgadniecie, ile tych jajek tam było, nie? Więc zaraz, zaraz do tego przejdziemy. Dzisiaj przygotowałem dwa staki jajek, więc już możecie sobie zastanawiać się, ile wypadnie z trzydziestu dwóch jajek, ile kurczaków się wykluje. O tak, ile kurczaków się wykluje z trzydziestu dwóch jajek. Mówię dwa staki, a trzydzieści dwa, no bo stak, stak jajek to jest szesnaście, prawda? szesnaście, o tym musimy, o tym musimy pamiętać, więc tak, trzeba to zasiać z powrotem zdecydowanie, żebyśmy mieli czym handlować później, co jeść i jak rozmnażać zwierzęta. Ale dzisiaj idziemy przede wszystkim zwiedzać. Słuchajcie, dzisiaj idziemy przede wszystkim zwiedzać, więc mam nadzieję, że będzie to dla Was bardzo, bardzo ciekawe, no bo zobaczymy kolejne wyspy, kolejne ukryte komnaty, kolejne wyspy, kolejne miejsca, w których będzie działo się coś ciekawego po prostu, nie? Także myślę, że to mega fajna rzecz. Zresztą ta mapka jest bardzo, bardzo fajnie e, zaplanowana. Naprawdę dla autora wielkie brawa. E, nawet mówiąc szczerze, tutaj ktoś się odzywał u mnie w komentarzach pod tymi odcinkami, że dziękuję za to, że gram na jego mapie. Robił to po angielsku, więc bardzo możliwe, że sam autor się odezwał. Nie zweryfikowałem w sumie tego, e, czy to na pewno autor. Nie patrzyłem po autorze niku, niku autora na stronie, gdzie tą mapkę ściągnąłem, ale aż muszę sprawdzić, bo ciekawość będzie mnie zżerać. No i teraz tak, przede wszystkim tak, co my musimy sobie wziąć? To sobie wszystko zostawimy. Tutaj też dwa staki weźmiemy sobie pszenicy ewentualnie na handel, dwa staki jajek do wypróbowania i teraz jest czas, żebyście zgadywali, ile kurczaków się wykluje. Jeden już poleciał, drugi poleciał.
Trzeci poleciał, czwarty, piąty. Pięć kurczaków, pięć kurczaków się wykluło. Później <laughs> będzie je trzeba zaciągnąć do zagrody, bo przypominam, że wybudowaliśmy sobie zagrody i to całkiem fajne. Więc dobra, to bierzemy i wiecie co? Zastanawiam się, a właśnie, jeszcze chciałbym się przygotować na dżunglę, bo pewnie będzie tam coś ciekawego. Pewnie będą jakieś struktury do zwiedzania, ale potrzebujemy jeszcze hełm i nogawice przede wszystkim. Czyli tak, jedne, jedne i drugi miecz na pewno też sobie zrobimy, bo ten już jest ledwo na, na wytrzymaniu. Tak jest. Okej, taki set myślę, że nam wystarczy, słuchajcie, na początek. Mamy jeszcze diamenty, ale na razie nie chcę ich używać. Na razie nie chcę ich używać, nawet jak padnę tam gdzieś, to nie szkoda mi żelaznego setu, diamentowy byłoby szkoda. Sprawdzimy jeszcze tylko przed wyjściem jedną rzecz, słuchajcie, jedną rzecz, czyli lawę. Czy tutaj coś już się zebrało? No proszę, zebrało się, okej. Zebrało się, to wylejemy wodę, słuchajcie. Wylejemy sobie wodę i już tą jedną lawę zbierzemy. Tak jest, czyli farma lawy, tak jak widzicie, działa bardzo dobrze. Mamy już lawę i dzięki temu, słuchajcie, będziemy mogli zdecydowanie szybciej sobie rzeczy przepalać. Znaczy szybciej, efektywniej, że tak powiem, no bo więcej rzeczy na takim wiaderku lawy nam się przepali, więc to jest super, super wiadomość, że już mamy nieskończoną ilość paliwa na takiej mapie, jaką jest Sky Dungeons. No bo wiadomo, że zasoby węgla są tutaj ograniczone, a tak zobaczcie, możemy sobie na przykład to całe złoto bez problemu przepalić po prostu. Niech już się przepala, nie? A ja wezmę wodę i lecimy tam na tamtą wyspę. No dobra, jeszcze zanim polecimy, słuchajcie, to jestem pazerny, a pamiętam, że nie pamiętam co z pszenicą, ale pamiętam, że za papier na pewno będziemy mogli tam handlować, więc szmaragdy chcemy wziąć. Być może coś tam sobie kupimy, może coś ze sprzętu kolejnego, więc zbiorę jeszcze trzcinę i widzimy się na tamtej wyspie, żeby troszkę pohandlować i odkryć tą jedną podziemną komnatę, której ja jeszcze nie znalazłem. Jesteśmy już w wiosce, a ja <laughs> powiedziałem, że jestem pazerny i tak mi się przypomniało, że jeszcze chyba będziemy mogli tutaj w wełną handlować, więc wziąłem. Jajka podpowiadali też Esterka i Jeremi w, na Discordzie, więc też wziąłem. No i mam trzcinę, papier, pszenicę i wziąłem te czternaście szmaragdów, żeby zobaczyć, co my tutaj możemy kupić. Tutaj możemy tylko sprzedawać. A, płomienny proszek, proszę. Będziemy mogli robić mikstury bez dostępu do neteru. E, tylko trzeba jeszcze znaleźć statyw alchemiczny, ale chyba pamiętam, że nawet tu w wiosce był. O proszę, wełna, jak widać, możemy handlować. Ok, w ten sposób, fajnie, zarobiliśmy parę szmaragdów. O, i siodło możemy tutaj kupić, no proszę. Tutaj, czy my możemy handlować? A, snopy siana, widzicie, nie? Snopy siana całe. U, to taki dosyć drogi interes, słuchajcie. Dosyć drogi interes, no bo zobaczmy. Snopów zrobimy sobie czternaście, nie więcej. I mamy z tego Kilka szmaragdów, cztery tak naprawdę, cztery szmaragdy tylko i reszta nam siana została, no bo więcej nie pohandlujemy. Kto tu mnie pcha? O, ty gościu, no dobra, to z tobą nie będę tutaj skakał w szranki. Tu mam zaraz niespodziankę, za chwilę pokażę, tylko jeszcze przejdziemy do końca, zobaczymy. Tu możemy kupić sobie, o, na przykład lunetę, albo znacznik, albo smycz, ale tego nie potrzebujemy. Bardziej myślałem o jakimś dobrym sprzęcie. O właśnie, na przykład zobaczcie, tylko że to są żelazne, a ja też mam żelazny miecz z ostrością. O, diamentowy miecz z ostrością, ale trzeba zrobić diamentowy miecz. Dobra, no ale mimo wszystko, bo warto by było uzbierać czterdzieści szmaragdów, diamentowy miecz dać i mieć przynajmniej tą ostrość trzy. To zawsze coś fajnego, prawda? To zawsze coś fajnego. Diamentów nie będziemy ci sprzedawać, o nie, to na pewno nie. Kto tutaj jeszcze? Tu nie mamy co handlować i jeszcze chyba tam, tak? Nam został w kościele ziomuś. Tutaj były książki, z tego co pamiętam. Natomiast tutaj jeszcze chyba można za papier, prawda? Tu za papier, tak jest, i za księgi, ale to na pewno nieopłacalne, chyba że znajdziemy te księgi, no to wtedy można pohandlować, ale papieru możemy zrobić jak najwięcej, czemu by nie? I też parę szmaragdów sobie zarobić. Zobaczymy zaraz ile. Spacją sobie tutaj uzupełniamy. Ok, mamy, mamy kilka fajnie szmaragdów, przyda się. A teraz pokażę Wam tą komnatę, słuchajcie. Tą komnatę, którą podpowiedzieli widzowie na moim Discordzie. I przy okazji zachęcam Was, link do Discorda macie w komentarzu, w opisie do filmu. O, przepraszam, ale mi się głos załamał, ale już jest ok. Już jest ok. Link do Discorda jest oczywiście w opisie filmu. Możecie dołączyć i ze mną rozmawiać, być na bieżąco. Zaglądam tam codziennie, słuchajcie, zaglądam tam codziennie. Tego nie wymieniliśmy, a tu mamy, zobaczcie, strukturę. Tu mamy strukturę, którą odwiedzimy sobie. No proszę, cegły nawet tutaj zebraliśmy i to wejście sobie tu zostawimy, więc mm, <laughs> gdzie to wstawić? Może tu sobie wstawimy po prostu w ten sposób, niech sobie tutaj z brzegu stoi. I rozglądamy się, co tutaj jest. Przede wszystkim mamy statywy alchemiczne. Kozacko, jest ogień, a więc tam jest piasek dusz. Tam pod spodem jest piasek dusz. Okej, może się przydać do handlowania brodawkami na przykład, ale co najważniejsze, widzę, że tutaj stoi jeszcze jeden ziomek. Tutaj stoi jeszcze jeden ziomek i co my tu możemy zrobić? Jak on się nazywa?
Biotech Scientist, biotech. Dobra, czyli jakiś biochemista, bionaukowiec, coś w ten deseń. I co my tu możemy? O tak, widzicie, jajka, dobrze podpowiedziane zostało, ale możemy jajo przyzywające królika, jajo przyzywające wilka, jajo przyzywające konia. O proszę, no to jest niesamowita rzecz. Wilka partnera, tutaj samotnie na tych wyspach jesteśmy. No czterdzieści szmaragdów już pewnie będzie nas zaraz stać, tym bardziej, że tutaj zobaczcie. Mm, możemy wymienić sobie trochę jajek. <laughs> Ajajaj, jednego szmaragdu nam zabrakło do wilka. Ale i tak chyba najpierw będę chciał wziąć sprzęt jakiś, słuchajcie, zamiast, um, zamiast towarzysza. Chociaż towarzysz, no kurczę, też by było fajnie. Hmm, może wy pomożecie? Czy towarzysz, czy sprzęt? Co ważniejsze, dajcie znać, kupię na następnym odcinku. Sprzęt mam na myśli, że tutaj diamentowe jakieś wyposażenie, żeby łatwiej nam było ruszyć na przykład na piramidę na pustyni i w końcu ją podbić, nie? Więc pozwiedzać te zakamarki. Na pewno diamentowy miecz i część jeszcze diamentowego uzbrojenia byśmy sobie zrobili. No ale wilk też bardzo kusi, bardzo mocno kusi, żeby był z nami jakiś towarzysz. Ja sobie na pewno biorę jeden statyw i już go przeniosę do swojej bazy. Drugi tu zostawiam, resztę zostawiam. Na razie tutaj też e, o, krzaczki, no to znaczy te kwiatki to będzie można robić z mączki kostnej. Reszty na razie nie zabieram, nie ograbiam tego. Tutaj też nie biorę <laughs> tego piasku dusz, bo jeszcze nam niepotrzebny. Brodawek nie mamy, nie będziemy nigdzie nimi, e, nigdzie ich uprawiać, nie? No i zobaczcie, ja tutaj wykopałem prosto w dół, bo akurat tak się składa, że Esterka i Jeremi podali mi wraz z koordynatami, gdzie ta e, komnata jest i tutaj od razu ją znalazłem. Ale na przyszłość nie podawajcie koordynatów, napiszcie tylko jaka wyspa, że jest tam jakaś niespodzianka pod ziemią. Jak ktoś znalazł, to może nawet wysłać screena i ja sobie wtedy też to znajdę. No dobra, idziemy odłożyć łupy najpierw i ruszamy dalej. A ja i zobaczcie, zapomniałem, że zostawiłem tutaj dwa szmaragdy, więc w razie co mamy już czterdzieści szmaragdów i moglibyśmy tego wilka bez problemu kupić. Także jakby co, no to wiemy czego i gdzie szukać. Tu sobie zamienimy siekierę może, albo w ogóle, w ogóle siekierę zrobimy sobie, słuchajcie, e, żelazną, bo idziemy do dżungli, więc może nam się przydać. Zetniemy sobie jakieś drzewko być może. Resztę możemy odłożyć, to nam nie będzie potrzebne. No i jeszcze, a zajrzymy tutaj, jest, złoto się przepaliło, lawa się prawie skończyła, więc jeszcze spój-, spojrzymy, czy tam jest. No i jest, słuchajcie, i znowu z tej strony.
Jakoś ta strona jest bardziej wydajna, chociaż tutaj też kapie, widzicie, tu też kapie, więc powinno tutaj też być sporo lawy. Muszę tu zrobić jakiś mostek chyba mini, żeby przechodzić, albo farmę przenieść po prostu najzwyczajniej w świecie i tak będzie wygodnie. Dobra, lawy jeszcze nie wkładamy, bo ona tam jest. Sprzęt mamy, miecz drugi na zapas mamy. Mm, a nie mamy pochodni, no właśnie, więc jeszcze by się przydały pochodnie na pewno. Z węgla drzewnego zrobimy jeszcze kilka, żeby były. Tak jest i trochę pochodni, trochę pochodni mamy. No dobra, to ruszamy zwiedzać nową wyspę. No i tutaj mamy ciekawą sytuację znowu, bo już mi się taka sytuacja zdarzyła. Moja winda zrobiona z wody zamarzła mi tutaj i teraz nie pamiętam, jak to jest. Jak ja to zniszczę? Tak, jest woda. Okej, dobra, czyli mogłem zniszczyć po prostu lód i zamienia się z powrotem w wodę. No to całe szczęście, że chociaż, chociaż to i możemy sobie spokojnie na dół spłynąć. Tak jest. I tu jeszcze zobaczymy, słuchajcie, e, jakie tu były ceny, co myśmy tu mogli kupić. Ten chyba, tak, tu możemy kupić tylko jedzenie bez szału, natomiast tutaj możemy kupić sobie diamentowy secik. No właśnie, zobaczcie, dziesięć plus piętnaście to dwadzieścia pięć, plus pięć to trzydzieści, więc za trzydzieści diamentów możemy mieć, za trzydzieści szmaragdów możemy mieć już cały diamentowy set i byśmy byli porządnie ubrani na wyzwanie w piramidzie. Także nie wiem, czy najpierw byśmy nie poszli po miecz i secik, a dopiero później po wilka, ale nadal czekam na wasze głosy, na wasze podpowiedzi, chętnie podyskutuję, co by było lepsze. Natomiast no tutaj dużo przygód, dużo skarbów, dużo odkrywania, więc chyba set będzie ważniejszy. Tą samotność chwilę przetrwam jeszcze, a teraz musimy ruszyć tam, słuchajcie, musimy ruszyć tam. Zobaczymy tam, a to jest ten samolot, dobra, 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 samolot, mam trochę mniejszy render dystans włożony i po prostu nie widziałem, co tam jest, bo już myślałem, że może jeszcze jakaś wyspa, którą przeoczyłem, bo tam jest na przykład nowa wyspa i taka bardzo ciekawa wyspa i zaraz ją sobie też wspólnie zobaczymy, ale najpierw musimy dotrzeć na tą dżunglową wyspę i pozwiedzać sobie, co jest nowy teren. Zobaczcie, kolejna zimowa, kolejna zimowa, tam będzie na pewno coś ciekawego, na pewno coś ciekawego, jak na każdej wyspie zresztą mówię. Tak jak mówiłem wcześniej, autor tutaj naprawdę, naprawdę, naprawdę się postarał mocno. A my teraz chcemy sobie wejść do góry, więc jeszcze się musimy dokopać do końca, żeby schody nasze były pełne. O, proszę, mamy papugę. Mamy papugę i nawet ziarno mi wypadło, można spróbować jeden lucky shot zrobić, czy będzie mogła być naszym przyjacielem, czy nie. Tylko która? A, która pani by chciała spróbować?
No nie, nie chce być pani naszym przyjacielem. Jeszcze może zrobimy do trzech razy sztuka, byśmy weź-, wzięli, e, trzy ziarenka jednocześnie i zrobimy próbę jeszcze raz. Gdzie jest ta pani? Tutaj. Raz, ale wracaj do nas. Dwa, trzy. No nie. Czyli na razie przyjaciółkami nie zostaniemy. Przyjaciółka z przyjacielem, przyjaciółmi nie, zastanie, nie zostaniemy. Ok, na pewno jest bambus i to nam się na pewno przyda. Będziemy mogli sobie zrobić chociażby te bambusowe stoliki, które pomogą nam wejść w kilka miejsc. No ale też będziemy robili sobie farmę na pewno bambusów i też będziemy mieli dzięki temu patyki. Dzięki temu bardzo dużą ilość patyków. A zresztą to jest też dobre źródło, e, drewna, nie? Prawda? Bo to jest ta wersja, czy to jest taka wersja, że już możemy robić? Tak, możemy robić bambusowe drewno. Także to jest wersja jeden dwadzieścia i możemy spokojnie sobie z tego zrobić też niewyczerpalny zapas dobrego drewna, nie? Bo bambus rośnie bardzo szybko. E, można zrobić naprawdę dużą farmę z tego i dzięki temu... Tylko po co ja to teraz zbieram? Przecież my tu jeszcze zwiedzamy, musimy zobaczyć, czy tu są jakieś fajne struktury. Może się okaże, że jakieś skarby, a ja zapcham sobie, e, ekwipunek, e, bambusami. To później, to później, nie? To spokojnie później. Drewno też weźmiemy sobie spokojnie później. Najpierw idziemy w tą stronę, zobaczymy, co to za zimowa wyspa, słuchajcie. E, tam była, co to takiego. Idziemy górą. Pach. Udało się. Bez zrzutki na dół. O, o, proszę, jest struktura. Piękna struktura. Dżunglowa świątynia, ale w innym wydaniu. Autor robił tutaj wszystko, e, według własnego projektu. I co to jest? Jakiś statek chyba, jakiś statek. Dobra, zaraz zobaczymy, tylko najpierw interesuje mnie ta wyspa. O ja cię. Bardzo interesuje mnie ta wyspa, nawet bym powiedział, bo jest no niesamowity zamek, niesamowity lodowy zamek. Ale tam musi być coś na wypasie. Dobra, zombie? No właśnie, żeby mnie tutaj... Ale się przestraszyłem, bo się bałem, że mnie strąci. O ja, nie to, że samego zombie, bo zabić go jest łatwiutko, ale <laughs> bałem się, że mnie zrzuci z wyspy. O i szkielet tutaj coś, kurczę, wiecie co? Ciemno jest w tej dżungli, ale mamy łóżko. Ciemno jest w tej dżungli i po prostu moby się spawnują, ale wracając do tego, no na pewno tam niebawem zawitamy. Na pewno, pewnie w kolejnym odcinku chciałbym zobaczyć, co jest w tym zamku Disneya tak naprawdę, co tam takiego fajnego jest. Strzela we mnie jednak? Tak, strzela, znalazł się gdzieś tutaj, przyszedł, więc trzeba go załatwić, tylko jak go załatwić w takiej ilości trawy? Okej, daliśmy radę, dobra. Rachu, ciachu i postrachu, zbieramy kości, bardzo nam się przydadzą i idziemy zobaczyć, co jest tutaj. Tu jest jakiś statek.
Tu jest jakiś statek, to przede wszystkim. E, I musimy się na niego dostać. Ciekawe, czy jest jakaś skrzynia, tak jak na statkach pirackich. Czy jest tutaj jakiś skarb? Czy mamy tutaj jakieś wejście w ogóle na to? Nie, łatwego wejścia nie ma, więc musimy sobie sami to wejście dobudować. Skąd tu te moby? No, naprawdę jest aż tak ciemno pod tymi drzewami? Okej, git. Jeszcze pan spłonął. No dobra, ale my teraz musimy sobie, o, zrobić tam jakieś wejście, słuchajcie. Więc zrobimy tak, pach, pach. I wejdziemy sobie do statku od tej strony. Pięknie. Jest skrzynka, zobaczcie, o, są łóżka, więc mamy gdzie się przespać. Nawet punkt odradzania, nie wiem, czy potrzebnie tu zrobiłem. Mamy coś. Pusta mapa, dobra, ja sobie to zostawię. Papier też sobie zostawię, ale tu mamy jakiś pamiętnik. Pamiętnik z podróży. Jestem podróżnikiem, znalazłem starą świątynię. W świątyni, w świątyni jest dużo potworów. Chciałem zobaczyć, co jest w środku, ale jest tam bardzo nie, niebezpiecznie. Czyli tam... Czyli odpuściłem zwiedzanie tej dżungli. Nawet życie na, łódce, na łódce jest bardzo niebezpieczne. Czyli jest bezpieczniej żyć na dachu kościoła? Hmm, może to jakaś podpowiedź? Jeśli ktoś zobaczy ten pamiętnik, przybądź na dach kościoła i kup ode mnie coś specjalnego, co potrzebujesz. No, ciekawe. Na dach kościoła, czyżby w tej pierwszej, czyżby w tej pierwszej wiosce, w tej, której byliśmy, no tam jest kościół, ewidentnie, to pamiętamy, nie? No to zobaczymy, zobaczymy. To jest ciekawa podpowiedź, można to będzie sprawdzić. Zobaczymy, czy jestem w stanie do tej świątyni wejść, bo tu pewnie znowu będzie zatrzęsienie spawnerów, słuchajcie. Zatrzęsienie spawnerów. O, już tutaj nawet z dachu na mnie spadają moby, więc widzę, że będzie ciekawie. O, tam już biegają, tu jest wejście, dobra, trafiliśmy do wejścia. Ok, tu już biją się między sobą, więc fajnie. Pomożemy, pomożemy jak najbardziej, pomożemy. Dobra. I kto tu jeszcze jest? Zombiaczek jeszcze jest, ok. Uuu, no tego pana zabijać, tego pana zabijać, trochę szkoda. Ale co ja z nim zrobię tutaj? Ciężko by... A, już sam się zabił. Zapomniałem, że mamy dzień i będą płonąć tutaj.
Okej, ciekawe, czy to nie ten... Dobra, czekajcie, uciekniemy chwilę. Ciekawe, czy to nie ten podróżnik zmieniony w zombie. To jestem ciekaw. To jestem ciekaw. Dobra, musimy się położyć spać, bo idzie nocka i zaraz wbijemy drugi raz do tej świątyni. Dobra, i możemy robić podejście numer dwa do tej świątyni, tylko słuchajcie, nie wiem, czy tu szybko nie wbiegniemy do góry, może tam są też spawnery, bo tych mobów jest dużo i po prostu spróbujemy to oświetlić. Nie, tu nie ma spawnerów, ale są też, zobaczcie, statywy alchemiczne. Kolejne i to z potkami jakimiś. Siła, natychmiastowe obrażenia. O, panie kochany. No ładnie. Nawet creeperek nam tutaj wszedł. Czyli mamy pomoc, można powiedzieć. O nie. No to tam na bank są jakieś spawnery na dole, słuchajcie. Bo to niemożliwe, żeby ich aż tyle było, więc trzeba tutaj zaraz to porządnie oświetlić. Ale tu mamy potki, które mogą nam pomóc. Może, słuchajcie, weźmiemy sobie. Ej, a co tu się stało? Czyżbym coś zużył? Zniszczyłem pewnie coś. Dobra, zrobiliśmy postęp, ale... O, mikstura siły miotana. A, ale zamuliłem. Kolejni osadnicy, czyli coś tutaj jest na rzeczy. Może kolejny spawner. Dobra, zobaczymy, czy jest jakaś mikstura. Natychmiastowe obrażenia. Natychmiastowe obrażenia. Mikstura siły trzy minuty. Dobra, miotana. Pach. Okej, mamy siłę. Może teraz pójdzie troszkę łatwiej. Ale dużo tych mobów standardowo, więc ja nie wiem, czy znowu będziemy w stanie tam się dostać, czy tylko po prostu to odkryliśmy dzisiaj, a musimy się naprawdę lepiej przygotować. Ale zobaczymy, zobaczymy. Skąd oni przyłażą? Tutaj, dobra. Ła! No to jest, to mi się nie podoba. Skąd tu tyle creeperów? Skąd tu tyle creeperów? Czyżby tam był spawner creeperów? Bardzo możliwe, słuchajcie. Bardzo możliwe, patrząc na to, co się tutaj dzieje. To bardzo możliwe. No nie, <laughs> ja raczej, słuchajcie, nie będę w stanie tam wejść. No właśnie, za dużo tego wszystkiego, nawet z miksturą siły. A czekajcie, spróbujemy. Zobaczymy. Jeszcze nie używałem tych miotanych mikstur. Natychmiastowe obrażenia. Zobaczymy. A co? Trzeba przetestować, nie? W końcu to jest mikstura miotana. Okej. No i co? To by było na tyle.
No przecież to jest niewykonalne, słuchajcie. Jak ja mam tam wejść? Może się wkopać jakoś od boku czy coś. Ale tam na bank jest pełno spawnerów, słuchajcie. Tam na bank jest pełno spawnerów. No i my tam nie będziemy w stanie wejść na chwilę obecną. Ale poszukałbym jeszcze dookoła, czy nie ma jakiegoś innego wyjścia. Wejścia. Wkopałem się tutaj od boku tej świątyni, zobaczcie, ale to jest chyba za płytko, bo tutaj wydaje mi się, że jesteśmy pod tymi schodami, gdzie te moby się zebrały po prostu wszystkie i jest ich tam pełno, więc no, mamy farmę expa generalnie, całkiem spoko, można tutaj wejść i ich pozabijać, ale trzeba pomyśleć, jak tam dotrzeć na dół lepiej, słuchajcie. Jak tam dotrzeć na dół? O, a jeszcze właśnie takie niespodzianki mogą tu być, słuchajcie, nieprzyjemne. Więc trzeba też będzie się przed tym zabezpieczyć. No dobra, czyli tutaj nie wejdziemy. Tu nie wejdziemy. Szukamy sobie dalej. No dobra, słuchajcie, to jednak oczywiście przerasta moje możliwości na chwilę obecną. Nie, nie znalazłem wejścia, musiałbym tutaj pokopać, ale nie chcę kopać na oślep, gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Może zrobię to spokojnie między odcinkami. A chciałbym jeszcze dzisiaj sprawdzić to, co znaleźliśmy w tej, w tej skrzyni, czyli książkę pamiętnik i ten czubek dach kościoła. Zobaczyć, czy tam coś może być. A tu czekam na wasze podpowiedzi. Czy wiecie, jak tu się dostać bezpiecznie, czy jest jakieś inne wejście, czy po prostu trzeba jakoś poradzić sobie z tą masą potworów. A przed wyjściem jeszcze ostatnia próba, zobaczymy. Eee, nic z tego, nic z tego. Ale za to mam dwie sadzonki, zebrałem trochę drewna. Na dobry początek przydałyby się cztery, ale to albo dobra, zbiorę i wtedy sprawdzimy ten kościół. Skarby już wyładowałem, znaczy skarby, wiadomo, pamiętnik to dzisiaj największy skarb, a tak poza tym to parę bloków po prostu ciekawych gdzieś tam innych. Natomiast wezmę jeszcze po prostu troszkę ziemi, w razie jakby na ten kościół trzeba się było jakoś wdrapać, no to będziemy mieli odpowiednie bloki. No i dobra, jesteśmy już w wiosce i tu jest kościół. No i faktycznie on ma jakąś wieżę, ale czy my tam nie byliśmy u góry? Tu jest drabinka, więc sądzę, że mogliśmy być u góry. No ale wejdziemy, zobaczymy, co to tam takiego jest. Tutaj mamy książki po prostu, więc albo tu robimy enchanting, albo mamy jedwabny dotyk i to przenosimy. Natomiast tutaj nic więcej nie ma, ale zobaczcie to, drabinka idzie do góry. Tego wcześniej nie zauważyłem, nie? Drabinka nie doszła tutaj do tego piętra, tylko do samej góry. Więc tam coś prawdopodobnie faktycznie jest. I jest! Podróżnik! Jest podróżnik, słuchajcie, i tutaj szafa grająca, mały pokój, schował się faktycznie tak, jak było napisane w dzienniku. Tylko co ty, panie, dla nas podróżniku masz? Co takiego masz? Sprzedać możemy jasnopył, Cegły, płaczący obsydian, no pewnie magmowy krem i tak dalej. No dużo tutaj, czaszka witherowego szkieleta za trzydzieści dwa szmaragdy, no to nieźle. Możemy pohandlować. A co możemy kupić? Zaklętą butelkę. Zaklętą butelkę możemy kupić. I to tyle? I to tyle, skorup szalkera nie będziemy. No to tak trochę przeceniłeś swoje możliwości, że coś super, ale zaklęta butelka... Mm, no to tyle, no okej, fajnie, ale myślałem, że to będzie coś ekstra, coś, co się bardzo przyda. O, tu jest róża witherowa, no proszę, no to fajnie. Okej. Kurczę, no dobra. Ale parę ciekawostek dzisiaj, słuchajcie, odkryliśmy. Odkryliśmy parę ciekawostek. Świątynię w dżungli, podziemną jamę tutaj na tej wyspie i tutaj podróżnika też w dachu kościoła, który się skrył. Także mega fajnie, bo jakieś nowe przygody. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, żeby subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i oczywiście komentować, żebyśmy mogli sobie porozmawiać. A kończymy ten odcinek wspólnie z podróżnikiem, który schował się w dachu kościoła. Dzięki, na razie i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Cześć!